Witam Was serdecznie, jesteśmy w Czerwonym Smoku w Poznaniu, a moim, przede wszystkim Waszym gościem jest Borys Mańkowski. Witam Ciebie, Borys.
Siemano, siemanko.
Dziękuję, że znalazłeś chwilę czasu. Wiem, że się śpieszysz, ale jest kilka konkretnych pytań, na które bardzo chciałbym poznać Twoją odpowiedź. Początek, słuchajcie, to jest, muszę posiłkować się telefonem, bo to jest kwestia sprzed kilku godzin, patrząc na to, kiedy to nagrywamy. Pięć walk, o których powiedział sam szef U F C, Dana White, które jego zdaniem były najciekawsze i najbardziej emocjonujące w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Fajna informacja dla nas, dla polskich kibiców jest taka, że znalazła się tu też walka Mateusza Gamrota z Danem Hookerem. Mamy tak, Max Holloway kontra Justin Gaethje, Pereira i Khalil Rountree, Ribowicz kontra Zellhuber, Hooker kontra Gamrot i Poirier kontra Saint Denis. Jak ty byś miał wybierać?
Super, ale miałem wybrać numer jeden, tak?
Jedną, bo z tej puli będzie wybrana walka, walka patriotyczna.
No, wiadomo. No, wiadomo, nie? Gamer, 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 zawsze.
Patriotyczna. Ale myślę, że w ogóle wiesz to, że yy, wiadomo, że lepiej wygrywać.
Ale jeśli chodzi o taką rzeźnię, no to ten Khalil Rountree, o jest.
Ojejku, no to tak. Ale wiesz, bo ja w kontekście tej walki z Hookerem zawsze patrzę na to tak, że czasem, wiadomo, że każdy chce wygrywać, ale czasem nawet taka przegrana w takiej walce, tak medialna, może dać kopa jakiegoś i to, że ona tutaj jest, to też myślę, że jest jakieś docenienie.
E, może dać kopa medialnego, ale Gamerowi i nam nie o to chodzi w ogóle, wiesz, nie?
Ja wiem.
Lepiej byłoby nie mieć w ogóle żadnego kopa medialnego, a żeby jednak w tych rankingach wyjść troszeczkę wyżej i żeby następna walka była o pas.
Wiem, jak patrzę na to też Mateusz, także doskonale to rozumiem. Słuchaj, konkretne pytania. Byłem ostatnio u Berserkerów w Szczecinie i tam trener Piotr Bagiński powiedział takie słowa, które zresztą odbiły się szerokim echem. Takie bonusy, jakie są w K S W, nie przystoją do jednej z czołowych organizacji w Europie. Jestem ciekaw, jak na to patrzy Borys Mańkowski.
Mm, nie wiem, czy coś się zmieniło, bo dawno walki nie miałem, więc w sumie nie wiem, jakie są teraz bonusy.
Yy, nic się chyba nie zmieniły.
Yy, ale jak się nic nie zmieniło, no to fakt, powinno się to zdecydowanie zmienić, bo są bardzo małe w stosunku nawet do zarobków po prostu, to są takie troszeczkę bezsensowne. I ja na przykład względem organizacji dziwię się, bo ja bym na przykład te bonusy dał zdecydowanie większe z racji na to, żeby po prostu widowiskowe, żeby walki były bardziej widowiskowe, żeby ludzie nie chcieli ich przewalczyć, byle wygrać, tylko żeby chcieli przewalczyć, nie, tylko chcieliby wygrać widowiskową walkę.
Słuchaj, jak Wojsław Rysiewski wychodzi do dziennikarzy i mówi, zdajemy sobie sprawę, że może nie potrafimy w konferencje prasowe i tutaj inaczej, robimy fajne gale, ale konferencje prasowe to jest jakiś nasz problem, to może Borys Mańkowski, który medialnie zawsze sobie fajnie radził, doradziłby ludziom z K S W, co zrobić, żeby gdzieś medialnie podkręcić.
Na pewno na szybko teraz to będzie odpowiem, musiałbym zrobić coś, co lubię w sumie robić, czyli usiąść, popatrzeć w ścianę, trochę się ponudzić i wtedy bym coś wymyślił. <laughs> Ale tak na szybko to nie jestem w stanie, ale pewnie coś bym wymyślił, no.
No właśnie, bo oraj, bo my to nagrywamy w piątek, sporo dostało się takich krytycznych komentarzy Adriannie Kreft. Nie wiem, czy znasz temat. Ona miała taką propozycję, aby z Wiktorią Czyżewską, z którą będą walczyły teraz w Radomiu, zrobić taki program face to face, że sobie usiądą, ktoś to będzie moderował i będą mogły sobie porozmawiać. To miała być taka recepta na, na wypromowanie tego pojedynku. Miał to prowadzić zresztą Hubert Mściwujewski, I ona powiedziała nie, że ona nie zrobi tego za darmo i też wielu ludzi ją za te podejście krytykuje. Jestem ciekaw, czy ty ją rozumiesz, czy też uważasz, że to był błąd?
Nie chcą tego zrobić pewnie dlatego, że się to kojarzy z, z freak fightami, bo tam to tak wygląda, ale w międzyczasie jak ty powiedziałeś o tym, to nie jestem w stanie, już myślałem o tym, jakbym wypromował tamte, powiedzmy, walki.
Mhm. Dawaj.
Yy, zleciłbym to mi. Yy, zleciłbym to mi w taki sposób, że na przykład wziąłbym operatora, no i tak jak robi to U F C, All Access i tak dalej, wiesz, że pokazać trochę obozu przygotowawczego i tak dalej, tylko że bardzo często zawodnik nie będzie, powiedzmy, charyzmatyczny, nie będzie jakby, nie będzie miał takiego fajnego charakteru, żeby sam z siebie wydusić coś, żeby, wiesz, przyciągnąć. No i do tego potrzebny jest prowadzący, który, wiesz, podkręci śrubę i powie, nie, dawaj, dawaj, wiesz, pociągnie tego, tego, tego kogoś do tego, żeby się bardziej mógł otworzyć przed kamerą i wtedy byś poznał tego zawodnika bardziej, bliżej. A ja myślę, że byłbym spoko <laughs> pod tym względem, że mógłbym zagadać, mógłbym porobić, w szczególności, że sam całe życie się napieprzam, więc generalnie byśmy mogli nawet razem jakieś tam rundy porobić, nawet mógłbym pomóc gdzieś w treningu, tak na dobrą sprawę i, i wtedy wydaje mi się, żeby to się fajnie oglądało. Powiedzmy, wiesz, za miesiąc jest walka, yy, gala, powiedzmy, nie wiem, choćby dwie walki wieczoru, czyli cztery, czterech zawodników i do tych czterech zawodników pojechać z kamerą po prostu i zrobić z tego taki fajny vlog, wiesz. Zawsze coś.
No, dos- dostrzegasz, że niektórzy twoi koledzy po fachu mają problem z mediami, bo ostatnio Kuba Borowicz napisał, że no, dziennikarze często robią taką robotę, że, że wieje nudą, że potrzeba czegoś nowego i tak dalej. Ja mogłem zripostować, że do tanga trzeba dwojka, bo zawodnicy też nie zawsze są otwarci na jakieś takie formaty, które wymygają, wymykają się tej sztampie. No i taka prawda, że nie wszyscy twoi koledzy po fachu są tak otwarci i tak medialni jak ty. Do ciebie mogę przyjechać i porozmawiać sobie o tym, że osiem lat temu powiedziałeś coś takiego i nawiązać do tego. A inni to bardziej jak robienie wagi, jaki plan na walkę.
No ja wiem, ale wiesz, no to są zawodnicy, oni się mają zajmować robotą i jakby nie można porównać jednej osoby z drugą, jakby jeśli chodzi typowo o mnie, jak do mnie bijesz, powiedzmy, no to wiesz, jakby dla mnie to nigdy nie był problem i choćby z tego względu na przykład, nie wiem, mam swój program w telewizji czy coś, wiesz. Dla mnie to było takie po prostu naturalne, łatwo mi to przychodziło, ale nie, nie, nie można, nie można wręcz wymagać tego od zawodnika, który jakby nie było, po prostu się rąbie, wiesz, bo chcielibyśmy zrobić, powiedzmy, nie chcielibyśmy, ale ludzie oczekują na przykład, że zobaczą coś super ciekawego w zawodniku, yy, niemal showmana, tylko nie zapominajmy, że on nie jest showmanem, nie?
O, wiem.
I, i tak naprawdę ci zawodnicy, którzy i jednocześnie powiedzmy się biją na wysokim poziomie, a jednocześnie potrafią coś powiedzieć i są powiedzmy takimi showmanami, yy, no to jest, no, no nie ma wielu, wiesz, i no nie ukrywajmy. No i, i moim na przykład takim, można powiedzieć, gościem, który, yy, od którego można było czerpać, to był Juras, wiesz, Juras też jest takim gościem, który, wiesz, super zawodnik w tamtych czasach, a, a, a wydaje mi się, że w telewizji chyba jeszcze lepszy.
Jak byłem na twojej poprzedniej walce, to jeszcze moje trzecie dziecko nie pojawiło się na świecie. Tego czasu minęło naprawdę sporo i to pytanie wraca jak bumerang, ale trudno go nie zadawać. Kiedy?
Wiesz co, powiem Ci szczerze, że yy, nie mam pojęcia.
Yy, nie ukrywam, że przyczyniły się do tego, że nie będę powtarzał, bo, bo ile razy mogłem opowiadać tę historię, ale przyczyniły się do tego po prostu kontuzje, które było z jedna, druga, trzecia, jakby wiesz, wpadłem w taką falę i po prostu postanowiłem, ja nie lubię czekać, nie, tak na nie wiadomo co i jakby ten okres, kiedy mnie to wszystko dołapywało, po prostu próbowałem otworzyć skrzydła i zacząć robić różne rzeczy, które mnie zawsze interesowały.
To wiem, tak.
No i się wkręciłem w te różne, <laughs> różne rzeczy. I nie ukrywam, że sprawia mi to mega, mega frajdę i radość, więc nie wiem, powiem Ci, że w tym roku generalnie spróbuję trochę czegoś innego. Jeżeli mi to wyjdzie, to nie wiem, czy nie pójdę tysiąc procent w to.
A widzisz, bo to jest pytanie, dlaczego zadałem to pytanie? Bo tak sobie myślałem, kontuzja, kontuzja, kontuzja. Borys Mańkowski raz, że jest coraz starszy, dwa, ma co robić poza M M A i sobie życiowo fajnie radzi i może kiedyś pomyśleć, że dobra, olać to, robię inne rzeczy.
No trochę tak i wiesz, w szczególności, że ja, no, ja miałem siedemnaście lat, jak miałem pierwszą walkę już zawodową. I jakby nie było, no to wiesz, trochę tych lat minęło w tym, w tym oktagonie, gdzie byłem cały czas w tunelu i ja naprawdę cały czas się ograniczałem, dlatego że po prostu wiedziałem, że tu trzeba być w tunelu, żeby osiągnąć swój najwyższy poziom, jaki możesz osiągnąć. Ale nie ukrywam, że życie mnie bardzo pociąga w różne strony i jeżeli mogę się na nie otworzyć, a coraz bardziej to robię, to zaczynam po prostu czuć frajdę, szczęście i radość, a wydaje mi się, że to jest najważniejsze w tym, w tym wszystkim. I jakby walki dały mi też to, że, że mogę sobie na to pozwolić, wiesz, nie, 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 nie muszę żyć normalnym życiem, wiesz, ja mogę żyć naprawdę takim życiem, że jak będę miał, strzelam osiem dych, sobie usiądę w fotelu i rozpalę kominek, to sobie powiem, ło, ale odjebałeś, Borys, <laughs> wiesz, nie? Dlatego i gener- generalnie tak chcę żyć, wiesz, i, i ogólnie ten rok wydaje mi się, że będzie przełomowy, jak się uda, udadzą moje plany, które mam, które już troszeczkę, wiesz, podpaliłem tam, żeby, to, żeby, żeby już tam delikatnie płonęło, jak to rozpłonie pełnym ogniem, to, to będzie naprawdę zajebiście ciekawie i też powiem, że to też dotyczy się cały czas sztuk walki również, tak więc super.
Ale może być tak, że już ciebie w K S W nie zobaczę?
Może tak być.
Okej.
Może tak być, no. Yy, nie wiem, co będzie dalej. W ogóle nie, nie wiem, gdzie my w ogóle zobaczymy, wiesz, bo, bo inaczej, jeżeli wyjdzie mi taki plan, który mam w głowie, to będę musiał się tak zaangażować w niego, że to mi zajdzie z pięć lat, nie? Także zobaczymy.
Musiałem dopytać, bo to były bardzo ciekawe sprawy. Natomiast tutaj miałem krop-, kropkę, bo obiecałem, że będzie krótko. Bardzo tobie, Borys, dziękuję. Waszym, moim gościem był Borys Mańkowski. No i trzymam kciuki. Z jednej strony chciałbym zobaczyć Borysa w klatce K S W, z drugiej strony chciałbym, żeby tam ci się te wszystkie...
Ja mam to samo! Ja też bym chciał siebie zobaczyć z jednej strony w klatce K S W, w szczególności po tym, co zobaczyłem, jak mamy to spieprzył, ale z drugiej strony, a z, no, a z drugiej strony wiem po prostu, co mnie tam czeka i wiem, że to będzie no, życie marzeń, nie?
A, to, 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 to tak.
A chcę żyć życiem, yy, chcę żyć marzeniem, o.
Tego tobie życzę.
<laughs> Wiesz, dziękuję.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, że chciało wam się oglądać znowu moje gadanie. <laughs>
<laughs> Trzymajcie się, dziękuję, cześć.